Witam wszystkich w kolejnym materiale. Nadszedł dzień rozpoczęcia głosowania w referendum strajkowym w ARiMR. Każdy, kto złożył oświadczenie i uważa, że jego praca jest więcej warta niż dostaje za nią obecnie, powinien głosować w referendum. Nie wierzcie w to, że bez referendum dostaniecie podwyżki. Bez pozytywnego referendum podwyżek nie będzie. Dziś krótki film z instrukcją, jak głosować. Dzisiaj otrzymacie maila od nadawcy e-urna z adresu mailowego noreply małpa e urna kropka solidarność kropka org kropka p l z tematem powiadomienie o głosowaniu na temat referendum ARiMR. Sprawdźcie proszę folder spam. W mailu będzie informacja, kiedy rozpocznie się głosowanie i do kiedy potrwa. Następnie o godzinie dwudziestej pierwszej otrzymacie właściwy mail służący do głosowania. W mailu będą również wskazane daty głosowania. W czasie trwania głosowania kliknięcie w głosuj przeniesie Was do karty do głosowania. Karta do głosowania zawiera dwa pytania. Czy jesteś za przeprowadzeniem strajku w przypadku braku realizacji następujących postulatów sporu zbiorowego? I tu będą wymienione postulaty sporu zbiorowego. I drugie, czy jesteś przeciwko przeprowadzeniu strajku w przypadku braku realizacji następujących postulatów sporu zbiorowego? I tu będą wymienione postulaty sporu zbiorowego. Na karcie można wybrać tylko jedną z dwóch opcji. Jeżeli jesteście za strajkiem, zaznaczacie kratkę poniżej pierwszego pytania. Jeżeli przeciw, kratkę poniżej drugiego pytania. Musi zostać wybrana jedna z opcji. Po zaznaczeniu prawidłowej kratki klikamy zapisz, głos zostanie zapisany i właśnie oddaliście głos w referendum strajkowym w ARiMR. Wszystkim, którzy to zrobią, dziękuję i gratuluję z całego serca. Link zostanie wysłany tylko raz i będzie mógł zostać użyty w czasie określonym na głosowaniu, czyli od godziny dwudziestej pierwszej czwartego sierpnia do godziny dwudziestej czwartej jedenastego sierpnia. Sprawdzajcie proszę folder spam. Do zobaczenia przy wirtualnej urnie.